No witam, dzisiaj jak widzicie wylądowaliśmy w Five Nights at Freddy V R. Dzisiaj będę srał pod siebie, robił pod siebie i wszystko co nie inne. Ja może nie będę przedłużał, może zacznę po prostu już nową grę. Jep, jestem gotowy. Let's go.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience. Fazbear Entertainment is excited to join the digital age, and what better way to do that than with an edge-of-your-seat virtual reality experience.
Jej! Ekstra. O, tu się ciemno zrobiło. Już mi się nie podoba.
We know that Fazbear Entertainment has developed something of a bad reputation over the last few decades, and while it's true that some stories associated with our name were loosely based on actual events, the majority of them were total fabrications from the mind of a complete lunatic.
No tak. Brzydki.
Lawsuits pending. But we aren't above laughing at ourselves.
<laughs> Dobra.
Ha ha ha. That's why we have recreated many of these completely fictitious scenarios, lies, that you've been fed over the last several years into a hilarious V R game, in the hopes that we can finally move past these childish ghost stories and develop a new relationship with you, as well as your kids.
Ha, ha, ha. No nie, ja będę musiał z nim się bić też?
Don't forget the merch, perfect for birthdays. So sit back and enjoy a few scares.
Jej, zresztą, o, kaseta, halo.
We do, however, ask that you agree to a simple waiver before you play. It's mostly just legal mumbo jumbo and isn't at all based on user experiences thus far.
Mhm, mhm.
You acknowledge that Fazbear Entertainment is not responsible for accidental digital consciousness transference, real-world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats.
Dobrze. Ha? Przepraszam bardzo. Jakie przenoszenie postaci? A, okej. O.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience. Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available. By completing these scenarios, more will become available. You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well.
Będzie ich więcej.
So stay a while and have a good time.
Mi się to w chuj nie podoba, te mroczne pokoje.
And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger.
Ho, ho, to też będzie dramat.
Fazbear Entertainment not responsible for real danger. Please make a selection from the virtual menu.
Ha? Dobra. Tu coś jest. Czyli te straszniejsze noce z tego co ja pamiętam. Yy, przedstawienie tytułu powtórki? He? A. Yy, tego nie było, co kliknąłem, bo niepotrzebnie to kliknąłem. Tu coś jest, jakiś przycisk. Przedstawienie. A, to, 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 to jest to, dobra. Tu są nagrody. Yy, no i super, coś znowu kliknąłem niepotrzebnie. Dobra. Pieniążki. O. I piłeczka jakaś. Czy ja coś tą piłeczką mogę trafić?
Hello? Słyszę to hello, dobra. Ja może nie będę przedłużał, zacznijmy pierwszą noc we FNAFie jeden. Bo czemu by nie? Why not? Lecimy, wciskaj przyciski, wiemy, o co chodzi raczej, że trzeba pilnować się. O. Druga kaseta. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Nie dzwoń do mnie! W robocie jestem.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you.
Mhm.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Mhm. O!
Uh, you'll do fine.
Kolejna moneta.
So let's just focus on getting you through your first, okay?
Tu mogę otwierać. O, tu jest kolejne.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know.
Tak, tak, wymogi prawne.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Rozumiem. O, już se Bonnie poszedł. Zajebiście.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Dobra, Foxy jest tu.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached, carpets have been replaced, blah, blah, blah.
A mogę wyłączyć to? Czy nie mogę? Ale tak ogólnie tu Bonnie jest, dobra. To tam sobie siedź. I nawet tu nie przychodź.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Kuźwa mać. Gdzie on jest? O, ty już tu?
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
To jest pierwsza noc! Dzieci tak spieszno. Siedź do siebie wróć. Już.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay.
Tu jest światło.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Lubię się trochę poszwendać. O, o super, jeszcze Chica kurwa poszła. O,
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
o tu jest Chica.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you, the night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Gdzie jest Bonnie? Tu jest Bonnie. On jest tu. Ja się cały pocę. Y.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Tu jest Chica, dobra. Gdzie jest Bonnie? Y, halo? Bonnie?
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
A, Bonnie jest tu, dobra. Siedź tam i się gnoju nie ruszaj nawet.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
A mam pytanie, gdzie poszła Chica?
Uh, only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Ty tam kurwa siedź. I się nawet nie ruszaj. Nawet nie próbuj.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
To naprawdę łatwizna.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Mhm, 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 mhm.
Gotta conserve power. All right, good night.
Yo. A, to ja wolałem, jak ktoś do mnie gadał jednak. O. Tu jest nic. Tu też nie ma nic. Muszę gnoju, jak idziesz. Gdzie jest ten gnój? Tu jest, dobra. Siedź tam w tym. I się nawet nie ru... A, super. Czyli tu jesteś ty, tu jesteś ty, tu jesteś ty. Ty się tam nie ruszasz. O, skurwesyn. E, nie ma nikogo w domu. Ale że was dwóch? Poszłeś sobie? Nie poszłeś? Czekaj, co? Eee, kurwa! Ty spierdzielaj. Ciebie tu nie powinno być. No ty, ty... Wyjdź stąd! Poszedł już. Kurde, ja się przecież... O, super, ten jeszcze ten. Dobra, poszedł. Phew. Ja. Póki co, jest git. Oprócz tego gnoja, co mnie przestraszył, to jest wszystko git. O, cześć, cipa, znaczy cika. E. Elo. O! Udało mi się. Jej, pierwsza noc za nami, kurde, czemu taka intensywna była. Jakoś, jak grało się w to na komputerze. O, prezencik. To jakoś lepsze to było. W sensie, nie czułeś takiego strachu. <laughs> Um. Bąk. Kontynuujemy. Let's go. Druga noc. Hmm, hmm. Czy zrobimy drugą noc? No w sumie możemy zrobić tą drugą noc. Why not? Dwie noce na odcinku. E, tak, znamy. O, teraz to będzie jeszcze ciekawiej. Będzie jeszcze bardziej intensywniej. Dobra, dzień dobry. Czy coś tu mamy? Hello? Hello, hello?
Uh, hello?
Halo?
Hello?
No halo.
Well, if you're hearing this and you uh, there's lots.
Gdzieś ty mnie tu wysłał?
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Huh? A ten już się ruszył, kurde.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Ten już...
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
No, nie umie utrzymać dupy na miejscu, żeby siedział. No nie umie. Słuchaj no. Nie przychodzisz tu.
Uh, I also want to emphasize the importance of using the door lights.
Siedź tam, jak siedzisz.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
I mnie nie denerwuj. Ekstra, jeszcze ta się rusza.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Okej. Czy da się tu jakoś kamery wyłączyć, żeby nie żerały baterii, czy raczej tak nie działa? I zawsze będę miał kamery, muszę mieć włączone.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Dobra, ty tu jesteś.
I guess he doesn't like being watched.
Dupy, dupy, dam, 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 dupy, dam, dupy, dam, Foxy dupy da.
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Foxy dupy da, dupy da. Dupy, dupy. Dam, dam, da, da, dam. Się nie ruszać, okej? Żyj, możemy żyć w pokoju. W miłości. Możemy się kochać naprawdę. Ten za bardzo już mordę wychyla. O, no, to tam się nie ruszaj. Ty jesteś tu. To on nie przyjdzie prawidłowo, jeśli on jest tam, co nie? Widzę cię. Mhm. Ty tam, ty tu. Do widzenia. E, ty, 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 ty. Jo. Ty kurwa, ty, ty, ty. To, ty zaraz mi wystrzelisz? A, ty jeszcze tu jesteś. Do widzenia. Czekajcie, gdzie gdzieś Bonnie, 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 Bonnie. Chica, Chica jest tu. Bonnie? O kur... idź już, chłopie. Nie mam nic dla ciebie. Do widzenia. Sayonara. No, poszłeś w końcu. Teraz zaraz twój przyjaciel mi tu przyjdzie i mnie ugryzie w dupsko.
No elo, do widzenia. Eee, czwarta rano. E! Spierdalaj. Weź, to jest creepy, chłopie. Poszedł? Poszło. Poszedł, dobra. Jest spokój na razie. Nie ma gnoja, nie ma, nie ma. Fuh, tu jest Freddy, tu jest Chica i tam gnoje siedźcie. No i dupa, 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 zaraz przyjdzie mi kolejny. Halo, policja! Czekaj, dziewięć dziewięć siedem. Halo! Przytrzymują mnie za niskie stawki. O, super, jeszcze Freddy. Ekstra, kurde. No cześć. Do widzenia. To on jest tu. Widzę cię. Widzę cię. Spieprzaj stamtąd. Kurwa, zamknij ryj. Poszłaś? Ekstra, kurde, kolejny przychodzi. Nie ma mnie w domu! Foltowotalika! A, on tam idzie. Dobra, tu idzie. On jest tu. Muszę pilnować teraz. Ty, nie wiem, jak ty działasz. Jak Freddy działa? Nieważne. Nieważne. Huh. Ech, w imię Ojca, Syna, Pana Ducha Świętego. Amen. Udało mi się. Choć jestem ateistą, dziękuję. Ech, o, prezencik. Się zesrałem tego królika. No bo ty mnie straszysz. Ty, ty w ogóle masz rozum i godność człowieka, chłopie? Przychodzisz do mnie i się wpierdzielasz na chatę? Wypie... A no bo dobra, są wezmę cię. Bum, kontynuuj. Huh. Dobra. Dwie noce zrobione. Mogę cukierka? Mogę cukierka. Dawaj. Niam, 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 niam. Siema, stary! Kim ty jesteś? Nie zapraszałem cię na moją imprezę. Tam są drzwi. Tam, tam właśnie nie ma nic. Chcesz cukierka? Czekaj, no ci może dam cukierka, bo ty możesz chcieć cukierka. Masz. Rozumiem? Nie taki. Może ci nie smakować. A ten?
Rozumiem, też nie. To jeszcze mam tego, mój ulubiony. Chcesz? Łap. Też nie chcesz, okej. Okej, rozumiem. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzecia i czwarta noc na następnym odcinku. Ja czuję, że dostanę na twarz jumpscare. To, to, to jest pewne. To, to, to jest pewne, że w następnym odcinku dostanę w twarz. I to będzie mnie boleć. Znaczy będę boleć, będę krzyczeć jak mała dziewczynka. Trzymajcie się, cześć.